Cześć, hej, przychodzę dzisiaj z filmem, gdzie powiem Wam o premierach książek, na które czekam. Jest to w najbliższym czasie, czyli ta połowa marca i kwiecień. Jest to 8 książek wybranych takich, których w sumie premiera najbardziej mnie ciekawi. To nie znaczy, że inne książki mnie nie ciekawią, wręcz przeciwnie również, ale te jakoś tak bardziej przykuły moją uwagę i już Wam pokazuję i opowiem, co to są za książki. W marcu swoją premierę będzie miała książka Ropuszki i jest to książka Naty Jadowskiej z tej serii o Dorze Wilk, o tym całym jakby tym świecie. I są to opowiadania, które dzieją się, tak przynajmniej mi się wydaje, po zakończeniu tej serii, więc ja z racji tego, że tej serii jeszcze nie skończyłam, to w momencie jak ją skończę, na pewno po te ropuszki sięgnę. Podobno są bardzo takie ciepłe, przyjemne w odbiorze i chętnie się tak wraca do tych momentów z bohaterami właśnie z serii o Dorze Wilk. Podobno pojawia się tam też Witkacy, więc może być to naprawdę bardzo, bardzo fajne. Kolejna książka to jest książka Wicked. Życie i czasy złej czarownicy z Zachodu. Chyba każdy zna złą czarownicę z Zachodu, z krainy Oz i naszej Dorotki, która do tej krainy się udała i złą czarownicę pokonała, tak jak to w bajkach ma miejsce, zło przegrywa, dobro wygrywa. Ale tutaj poznajemy złą czarownicę z Zachodu troszeczkę z innej strony, dowiadujemy się, kim była, dowiadujemy się, dlaczego stała się zła. Nie wiem, czy kojarzycie, kiedyś też wychodziły takie książki właśnie jak ta Wiedźma Morska. Bardzo często są takie retellingi, których właśnie poznajemy tą naszą złą postać, tego naszego Wiliana, z takiej trochę innej strony, co jakby sprawia, że troszeczkę my wybaczamy mu te jego złe czyny. Zobaczymy, jaka właśnie będzie zła czarownica z Zachodu. Ja oglądałam serial dawno, dawno temu i tam motyw tej złej czarownicy z Zachodu również się pojawia, więc jestem ciekawa, czy to będzie troszeczkę powiązane. Jak kojarzycie ten serial, tam jest mnóstwo historii bajkowych i tam właśnie też zła czarownica z Zachodu była i podobny właśnie jakby schemat się pojawił, że ona była zła, a my jakby dowiadywaliśmy się, dlaczego ona się stała zła. Ta książka mnie ciekawi, jest z gatunku fantasy, nie jako młodzieżówka, tylko bardziej z fantastyki tej takiej dla dorosłych bardziej, więc nie będzie to młodzieżówka chyba. W marcu premiera ma też książka, która dla mnie w zeszłym roku wyskakiwała po prostu z każdego kąta. Otwierałam tylko lodówkę i ta książka po prostu mi wyskakiwała. Wszędzie na Instagramie ona była, na YouTubie, czyli nie pamiętam, jak ona jest po angielsku, Tkając świt, czyli ten retelling Mulan jako Project Runway.
I myślę, że to bardzo dużo wyjaśnia. Książka opowiada o Mai, która marzy o tym, żeby być najlepszą krawcową w kraju. Któregoś dnia królewski posłaniec wzywa schorowanego ojca Mii do tego, że wziął udział w królewskim konkursie właśnie projektowania, coś takiego. I nasza Maja postanawia się za tego ojca tam wybrać i przejąć jego rolę. Oczywiście zdrada tego sekretu grozi jej śmiercią. Czy wam ten opis coś mówi? Tak, dla mnie to jest bardzo, bardzo Mulan. Tylko nie wiem, na jakiej zasadzie ona ma się podszywać pod tego ojca w konkursie projektowania, czy tam no, związane z tą modą. Podobno jest super. No, wszyscy ją zachwalają, tę książkę. Naprawdę ona była po prostu wszędzie. Ta książka przez cały zeszły rok wszędzie się pojawiała, wszędzie ją widziałam, mam wrażenie, wszyscy ją czytali, więc jestem ciekawa, czy aż tak bardzo jest super, że ją wszyscy tak zachwalali i czy mi też się przez to spodoba. Model jak najbardziej uwielbiam, Project Runway oglądałam zawzięcie, Mulan moją ulubioną bajką będzie chyba do końca życia, więc jestem ciekawa, czy to połączenie mi się spodoba. Okładka jest super. Sami przyznajcie, że okładka tej książki jest rewelacyjna i bardzo się cieszę, że jej nie zmienili, bo w oryginale ona jest albo taka sama, albo bardzo, bardzo, bardzo podobna. Kolejną książką jest Przebudzenie, tom pierwszy z tej serii. Jest to historia pewnej uczennicy, która pracuje w bibliotece w świecie, który jest otoczony magią i ta magia nie jest niczym przyjemnym, tylko magia towarzyszy też przy śmierci i wojnach. I ta biblioteka, te książki są jej takim bezpiecznym miejscem. Któregoś dnia nieświadomie ratuje życie pewnego czarodzieja, który, jak się później okazuje, jest wysoce postawionym czarodziejem. I ten świat magiczny, ta magia, ta moc, która w niej drzemała, zaczyna się przebudzać i zaczyna się ją ciebie tak, tak, tak ciągnąć do tego świata. I ta nasza główna bohaterka stoi na takim rozwidleniu dróg, czy wrócić do tej biblioteki, gdzie czuła się bezpiecznie i było to taką bezpieczną przystanią, czy pójść w nieznane i uderzyć w to miejsce, którego się po części obawia. No, mówię, taka klasyka trochę literatury fantastycznej, mam wrażenie, zwłaszcza tak troszeczkę podchodząc pod romans i młodzieżówki. Jestem jej ciekawa, czy będzie fajna. Jakoś mnie zaciekawiła, okładka mi się też bardzo spodobała i opis, no, nie jest może jakoś tak bardzo powalający, że może to coś fajnego, ale będzie mi się kojarzyło z tym, co się czytało kiedyś, jak się było, jak była nastolatką, bo ten opis bardzo mi się tak kojarzy z takimi klasycznymi książkami fantastycznymi. Kolejna książka to Kim Ji-young, nie wiem, czy przeczytałam to dobrze, urodzona w 1982 roku. Ja tutaj pozwolę sobie przeczytać cały ten opis książki, on nie jest długi, natomiast ten opis właśnie mnie bardzo zaintrygował.
Do takiego stopnia, że jakby ja muszę tę książkę przeczytać. Wydaje mi się, że będzie to naprawdę coś dobrego. Kim Ji-young, urodzona jako dziewczynka, choć rodzice chcieli chłopca. Kim Ji-young jest córką, więc jest gorsza od swojego brata. Kim Ji-young jest wzorową studentką, ale nie może odbyć stażu. Kim Ji-young ma najlepsze wyniki w pracy, jednak nie dostaje awansu. Kim Ji-young jest matką, więc musi porzucić karierę zawodową. Kim Ji-young jest kobietą. Moja historia jest zwyczajna. Mieszkam w Korei Południowej, jestem żoną, matką. Pracuję w dużej korporacji pełnej szpiegowskich kamer w damskich toaletach. Mężczyznom to nie przeszkadza, więc nikt się tym nie przejmuje. Jako pełnoetatowa mama muszę zrezygnować z pracy i zająć się domem, bo w oczach mężczyzn to obowiązek kobiety. Tak też zrobię. Rzeczywistość jednak okazuje się dla mnie trudniejsza i wpadam w pułapkę. Czy mam taki sam problem jak ty? Powieść, która wywołała międzynarodową dyskusję o prawach kobiet na całym świecie. Jest to coś niesamowitego, jest to coś, co przykuwa moją uwagę i myślę, że jest to książka dla każdej kobiety, jeżeli okaże się faktycznie taka, że porusza te prawa kobiet, że porusza to, jak bardzo one są potrzebne w dzisiejszych czasach i jak bardzo jest to, że nie możemy pozwolić na to, żeby je tracić. Więc <clears throat> uważam, że będzie to bardzo, bardzo dobra książka. Kolejne dwie książki już zostaną wydane w kwietniu i to tak na początku, bo 14 kwietnia obydwie będą miały premierę. I pierwsza książka to są Mroczne archiwa, śledztwo w poszukiwaniu książek oprawionych w ludzką skórę. Tutaj tak patrzę, bo mam spisane po prostu te tytuły. I jest to naprawdę intrygująca książka, ponieważ jest to historia o tym, jak nasza autorka Megan Rosenblum postanowiła dowiedzieć się, skąd w takich bardzo szanowanych bibliotekach są oprawione książki w ludzką skórę, skąd one się tam wzięły i jaka jest ich historia. I książka wydaje się dość makabryczna, jednak mnie to bardzo intryguje. Dowiadujemy się bardzo wielu tajemnic, bardzo wielu takich mrocznych historii, na przykład o tym, dlaczego pewien lekarz postanowił oprawić skórą swojej pacjentki trzy egzemplarze traktatu medycznego. Albo dlaczego pewna osoba postanowiła w dwóch egzemplarzach swoją skórą oprawić swoją jakby autobiografię. No, wydaje się to być coś bardzo dziwnego, tajemniczego, mrocznego i też odpowiada na wiele takich dziwnych pytań, czy taka książka oprawiona w ludzką skórę, czy powinno odprawiać na przykład się jej pogrzeb, bo teoretycznie ta książka jest stworzona z człowieka.
Jest to dość intrygujące, nie uważacie? I ostatnia książka jest to Mroczna Wiedza, Scholomance, lekcja pierwsza. I jest to książka fantastyczna, książka z kolejnym motywem szkoły. Mamy tutaj kolejną szkołę, kolejną szkołę magiczną. Jednak czym ona się różni od naszego klasycznego schematu szkoły Hogwartu? No tym, że w tej szkole porażka grozi śmiercią. Nie mamy tutaj wakacji, nie mamy nauczycieli, nie mamy przyjaźni między uczniami, bardziej strategiczne sojusze zawierane między nimi. Szkoła sama w sobie jest niebezpieczna. Niebezpieczne jest chodzenie samemu po korytarzu, bo w każdym zaułku krążą potwory i uczniowie, którzy praktykują czarną magię. I cóż, w tej szkole trzeba naprawdę bardzo uważać na swoje życie, bo łatwo można je stracić. Nie uważacie, że to jest dość ciekawy opis? Troszeczkę faktycznie ten temat szkoły jest. Już przeczytałam, jak przeczytałam pierwsze zdanie, miałam takie, o Jezu, znowu jakaś kolejna szkoła magii. Tutaj mnie trochę zaintrygowało to, że nie będzie to taka słodka i lekka książka, tylko faktycznie, mam nadzieję, będzie trochę bardziej brutalna sama w sobie. To by było na tyle. Szybkich 8 książek, na które jeszcze czekam w najbliższym czasie. Jestem ich ciekawa i mam nadzieję, że którąś z książek Was też zaciekawiłam i też byście chcieli po którejś z nich sięgnąć, na przykład tą o książkach oprawionych w ludzką skórę. To myślę, że na 100% będę chciała przeczytać. Dajcie mi znać, czy Wam się podobało. Dzięki, że oglądaliście i pa!